W najnowszej aktualizacji udostępniliśmy możliwość przywracania obiektów usuniętych pochodzących z importu plików G M L. Aby wywołać narzędzie do przywracania usuniętych obiektów, należy włączyć legendę, a następnie kliknąć prawym klawiszem myszy na warstwy i z listy, która pojawi się, wybrać opcję Usunięte obiekty. Wywołanie tej opcji pokaże nam listę lokalnych identyfikatorów usuniętych obiektów w tym projekcie. Niezależnie od tego, kiedy na nim pracowaliśmy oraz niezależnie od tego, czy został zamknięty, czy też nie, ta lista będzie cały czas przechowywana. I w jaki sposób mamy zobaczyć, który obiekt mamy przywrócić, który z obiektów jest błędnie usunięty. Jeśli klikamy na liście na identyfikator, to po pierwsze proszę zwrócić uwagę, że na mapie widzimy po kolei obiekty, które usunęliśmy. Pojawiają się one na ekranie. Dodatkowo na liście po prawej stronie widzimy warstwę oraz atrybuty usuniętego obiektu. Jesteśmy w stanie stwierdzić dokładnie, czym ten obiekt był przed usunięciem. Aby przywrócić wybrany obiekt, należy wybrać go z listy, a następnie kliknąć na niego prawym klawiszem myszy i wybrać Przywróć stan usunięty. Proszę zobaczyć, studzienka wróciła na mapę. Następnie chcę przywrócić to ogrodzenie. Również klikam prawym klawiszem myszy Przywróć stan usunięty. I teraz, żeby się upewnić, czy na pewno te obiekty zostały przywrócone w sposób prawidłowy, wejdę w pole Informacja. Pod prawym klawiszem myszy mamy możliwość wejścia w informację o tym obiekcie i w zakładce Dane widzę dokładnie jego datę utworzenia, datę modyfikacji oraz lokalny identyfikator. Pozostały one niezmienne, takie jak zostały zaimportowane pierwotnie przed usunięciem. Podobnie będzie w sytuacji, jeśli wejdę w informacje i w zakładkę Dane dla tego ogrodzenia.